Ropa Putina. Ropa i gaz jak płynęła, tak płynie, Gdy lud ukraiński od kul ginie. Krwawy rubel odrabia szybko straty, Gdy dolar i euro finansuje armaty. Zachód chce mieć ciepłą wodę w kranie, Więc się obnosi na pokaz staraniem, Śląc noty dyplomatyczne oburzenia, Publikując memoranda i oświadczenia, Nakładając sankcje, głosząc potępienia. Wszystko wobec Rosji z tego sobie kpienia. Bo ropa i gaz jak płynęła, tak płynie, A lud ukraiński wciąż od kul ginie. Zbyt dużo mógłby Zachód na tym stracić, Gdyby za gaz i ropę przestał płacić. Oznaczałoby to obniżenie komfortu i zdjęcie wisienki z dobrostanu tortu. To nic, że lud ukraiński od kul ginie. Jakoś przecież kiedyś wojna ta minie. Nie może Zachód działać zbyt pochopnie, lecz mierzyć siły na zamiary roztropnie. Tak argumentują ostrożni dyplomaci, a za nimi ich wojskowi delegaci. Niewolnicy indeksów koniunktury. Stąd prospekt dla Ukrainy ponury. Tym się dzisiaj szczyci NATO polityka, a zegar apokalipsy i bez nich tyka. Bo Putin po zęby w atom uzbrojony może się okazać sam z siebie szalony. Nie rozumiemy doniosłości tej chwili, gdy Ukraińcy tę nadzieję żywili, że stając do walki nierównej z tyranem, wzruszą serca nasze odwagi swej stanem. A za tym pójdą akty równie odważne, nie tylko groźby, gesty, miny poważne, jednak ropa i gaz jak płynęła, tak płynie, a lud ukraiński od bomb i kul ginie. Czy wolne narody muszą poświęcić, by pokój za cenę poddaństwa uświęcić i Ukrainę oddać w ręce Putina? Nie do zmycia będzie to dziejowa wina. Jak się ten kraj przed tyranem obroni, gdy obok pomocnej wyciągniętej dłoni druga ręka przed objęciem się broni i nobliwy gest w gestach samych trwoni.
Rządy państw dręczą jak ludzi fobie. Takie zbiorowe jednostek to kopie. Choroby i traumy ich niezaleczone. Ambicje i marzenia gdzieś porzucone. Jak tu dojść wspólnie do porozumienia, gdy za każdym wdechem ducha natchnienia ulatuje wydechem upiór bojaźni, pozbawiając wglądu w głąb wyższych jaźni. Skaza to na genomie człowieczeństwa, zysku przed szlachetnością pierwszeństwa. A zbrodniarz środkowy palec wypina, bo płynie, jak płynęła ropa Putina.